Jaka będzie pogoda na La Palmie w sierpniu i we wrześniu? Jeżeli wybieracie się na La Palmę po raz pierwszy, prawdopodobnie będziecie szukać jakichś odpowiedzi konkretnych, typu jaka będzie temperatura? A? 23 stopnie. Na La Palmie to nie jest takie proste. To nie da Wam prawdziwego obrazu tego, jaka będzie temperatura i jaka będzie pogoda na La Palmie. Pogoda na La Palmie to jest taki śmieszny i trudny temat, szczególnie jeżeli nie byliście jeszcze na La Palmie, jedziecie tam po raz pierwszy, no to trochę ciężko to zrozumieć, bo no za jednym kamieniem z prawej strony może być słońce, a za drugim kamieniem z lewej może padać deszcz, dosłownie, tak się może naprawdę zdarzyć, bo to jest kraina mikroklimatów. Sierpień i wrzesień to bardzo, bardzo fajne i cieplutkie miesiące, doskonałe na wakacje. Podobnie jak w poprzednich dwóch miesiącach mogą zdarzać się kalimy. Kalimy, czyli piasek nasypywany na dużą skalę z Sahary. Widać to na zdjęciach satelitarnych. Ten piasek nawet jak się spojrzy na horyzont, to go widać. Jest tak ciężko. Samochody robią się brudne, pokrywają się taką warstewką piasku. To okres, kiedy jest cieplej, kiedy jest goręcej, kiedy osoby, które mają może problemy z oddychaniem, jacyś astmatycy, mogą się wtedy skarżyć na jakieś problemy. Nadal nie jest to taki bardzo uciążliwe gorąco, które znamy na przykład z fali gorąca, które zdarzają się w Polsce, w Europie, takie kontynentalne, więc nie ma się czym przejmować. Taka kalima może trwać kilka dni. Kiedyś dawno temu kalima to jest zjawisko, które zdarzało się, nie wiem, 5 razy w roku. Ostatnio jest zdecydowanie coraz częstsze. Wrzesień to także miesiąc, w którym ocean jest najbardziej spokojny w całym roku. Wrzesień oraz październik, więc jest to doskonały okres na pływanie na La Palmie. W pozostałych miesiącach, szczególnie zimą, ocean potrafi być trochę okrutny, szczególnie jeżeli wcześniej doświadczyliśmy tylko spokojnych wód Morza Śródziemnego. Jeżeli chcemy sobie popływać, wrzesień. W Santa Cruz i w Los Cancajos będzie super, będzie bardzo fajna temperatura, są to idealne miesiące na to, żeby spędzić czas właśnie w tych wschodnich częściach wyspy, będzie fajnie. Tazacorte oraz Puerto Naos to są najcieplejsze miejsca na wyspie, mają najwięcej dni słonecznych i tam też będzie najgoręcej, jeżeli ktoś lubi się smażyć na plaży, jeżeli ktoś lubi naprawdę, musi się koniecznie doładować tą witaminą D, to to są dobre miejsca. Natomiast jeżeli jest się właśnie wrażliwym na temperatury, to być może pozostałe części wyspy będą przyjemniejsze. We Fuencaliente na południu wyspy też będzie super, 20 parę stopni. Raczej nie doświadczymy tam takiego mocnego gorąca jak w Tazacorte. No chyba że zdarzy się kalima, ale wtedy można spokojnie schować się pod parasolką. Garafia oraz Barlovento na północy wyspy w sierpniu i wrześniu też będą ciepłe. Nadal jest to taka kraina ekstremów, więc może się zdarzyć, że nagle znajdziemy się w jakiejś chmurze i będzie nam padało. I jednak to już jest dobry okres na to, żeby jeżeli ktoś chce sobie spędzić troszeczkę wakacji w dziczy, to są dobre miesiące. Może być gorąco. Jeżeli trafimy w takie miejsce, które ma mikroklimat i Tak nam przypraży to słońce. Może być gorąco. Trzeba troszeczkę uważać. Osoby wybierające się na szczyt, na Roque de los Muchachos, powinny się przygotować jak zwykle na La Palmie na wszystko, natomiast może być gorąco. Pamiętajmy, że na tej wysokości, nad poziomem morza, no, chmury są już zdecydowanie poniżej nas, przez co nie ma niczego, co nas ochroni przed słońcem. Jeżeli mamy akurat bardzo mocne słońce, no może grzać. Koniecznie trzeba się uzbroić w krem i może okulary słoneczne, jakąś czapeczkę. Szczególnie trzeba uważać, jeżeli wybieramy się troszeczkę pochodzić po tych górach. Pamiętajmy też, że na tej wysokości już jest mniej tlenu, więc może nam być troszeczkę trudniej oddychać, jeżeli będziemy się trochę ruszać. Trzeba jednak zabrać ze sobą jakiś polar, coś do narzucenia, bo może być wiatr, nigdy nie wiadomo, trzeba się przygotować na każdą możliwą okazję, a już szczególnie jeżeli wybieramy się oglądać gwiazdy na Roque nocą, no wtedy trzeba zabrać ze sobą coś do narzucenia. To było wyjaśnienie pogody na La Palmie, takie bardzo, bardzo uproszczone i bardzo skondensowane, żeby lepiej zrozumieć, o co chodzi. Wystarczy poświęcić może 20-30 minut na lekturę artykułu na lapalma.pl/pogoda, a już dużo lepiej wyjaśnione jest wszystko w przewodniku na lapalma.pl/przewodnik. Przewodnik po La Palmie jest dostępny na razie tylko jako PDF, wersja papierowa będzie, na pewno będzie. A jeżeli chcesz mi pomóc w materializacji PDF-a na papier, żeby to się wydarzyło, naprawdę zapraszam na mój Patronite, można mi wrzucić tam grosz. Obiecuję, że będę ten grosz trzymać na wydruk. Pozdrawiam i do zobaczenia na La Palmie.